Twoje kolano wygląda tak, że po kontuzji ACL masz mniej siły, ograniczony zakres i generalnie twoje kolano jest słabe, albo może masz lęk przed pełnym obciążeniem i po prostu boisz się ruchu. Dobra wiadomość jest taka, że dzięki odpowiednio dobranym ćwiczeniom i właściwej strategii powrotu do sportu możesz odbudować pełną funkcjonalność kolana, aby było stabilne i gotowe na obciążenia. Zła wiadomość też istnieje. Jest taka, że niestety nie jestem w stanie Ci wszystkiego wytłumaczyć, co robić po kontuzji ACL-a w 30 sekund. Moja specjalizacja w programowaniu treningu i powrocie do sportu po kontuzji trwała lata, a obecnie z tego piszę doktorat, więc serio potrzeba ciut więcej czasu, żeby Ci to wyjaśnić. Ale jeśli chcesz się dowiedzieć, jak bezpiecznie wrócić do sportu po kontuzji ACL-a, jakie robić testy, jakie ćwiczenia zaplanować, czyli przejść przez każdą fazę, to zapraszam Cię na webinar, który jest bezpłatny, darmowy, trwa 60 minut i wyjaśnię Ci dokładnie, co i jak robić, by wrócić do sportu po kontuzji ACL-a. A dla tych, którzy będą chcieli, będzie można też skorzystać z mojego bonusu, o którym powiem podczas szkolenia. Kliknij w link poniżej i zapisz się teraz. Liczba miejsc jest ograniczona na webinarze i bądź gotowy na transformację swojej praktyki zawodowej. Do zobaczenia, ściskam, Sherlock.